Finansować 80% inwestycji. Po pierwsze 80% kosztów projektowania, kosztów pozwoleń, decyzji, które są niezbędne do procesu inwestycyjnego, ale również 80% kosztów całej budowy, całej inwestycji. Takiego programu, Szanowni Państwo, dotychczas nie było, ale wiemy, jak potrzebne są przeprawy i jak wiele ich było, jak wiele ich brakowało w Polsce. Z tego pierwszego etapu, z pierwszego naboru, Szanowni Państwo, otrzymaliśmy 75 wniosków i muszę powiedzieć, że i powiat, i marszałek, i też Ścinawa jest w wyjątkowej sytuacji, dlatego że wybraliśmy z 75 wniosków około 20 projektów, które będą realizowane. Więc oczekiwania nasze przerosło oczywiście ta skala zainteresowania tym programem. Musieliśmy wybrać najważniejsze, najpotrzebniejsze z najpotrzebniejszych. I ta przeprawa, która w tej miejscowości taką jest, taką się kwalifikuje i dzisiaj chciałbym oficjalnie przekazać decyzję wnioskodawcy, czyli marszałkowi województwa, który będzie ten proces inwestycyjny przeprowadzał, który będzie inwestorem w ramach tego projektu. Ale też chciałbym wspomnieć o osobach, które przyczyniły się też do tej inwestycji. Chciałbym tutaj powiedzieć o panu ministrze Krzysztofie Kubowowi, ponieważ to on chodził, to on pytał, to on zabiegał o tą inwestycję i bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę przyjechać do niego i powiedzieć tak, warunki formalne spełniliśmy, tak, warunki konkursu zostały spełnione, ale też determinacja lokalnych polityków doprowadziła